Siemano, siemano. <laughs> MexicanoTV otwiera pokoju drzwi. Miał być live'ik, ale słuchajcie, ja nie mam warunków tutaj, jak zrobić tego live'a, słuchajcie. Wszystko narozpierdzielane, nie ma sensu, słuchajcie, po prostu nagram z tego filmu, jak widzicie, powoli, powoli rozpierdzielam stare panele, tu już część jedną wyjąłem. Będę zaraz wyciągał resztę, także niestety, niestety, ale musicie się zadowolić tylko i wyłącznie filmikiem. Dosyć łatwo się je rozkłada. Ten, kto wie, kto składał lub rozkładał, to dobrze wie, że to elegancko idzie. Oczywiście będę musiał tą podłogę całą, słuchajcie, wysprzątać, żeby była gładka. Itp. itd. Także cóż, na razie skupiam się nad rozkładaniem z tego, co było stare i niepotrzebne. Oczywiście pokażę wam, słuchajcie, że będę je układał sam, dobra? Także właśnie o to chodzi, dlatego nie chciałem robić live'a, bo i tak bym nie miał czasu nawet zerknąć tam. Jak mam to zrobić dzisiaj w jeden dzień, to nie mam czasu biegać i dziękować za dony. Nie wiem, najwyżej na niedzielnym live'ie mi podziękujecie, jeżeli będziecie chcieli, jeżeli nie będziecie chcieli, to nie, wiadomo. No i słuchajcie, <laughs> widziałem ten motyw z grubego samochodem. No trochę powiem wam szczerze, to już jest trochę przegięcie pały. Takie jest moje zdanie, no. Trochę to już jest trochę, to za dużo brnie, za daleko, za głęboko. No i tyle, a ja będę rozpierdalał dalej panele. Trzymajcie się. Jak widzicie, część podłogi jest już zdjęta. Niestety nie umbo. No, także ile syfu tu jest, słuchajcie, to się w głowie nie mieści. No ale, no dużo lat temu było kładzione to nie ma co się dziwić. Małe mam tutaj ruchy, słuchajcie, bo mi przeszkadzają meble, których nie mogę już wynieść, bo nie mam gdzie. Więc <laughs> połowę będę musiał ułożyć, potem będę musiał przesuwać meble i drugą połowę układać. No ale niestety, no. Nie mam gdzie nawet wynieść mebli, słuchajcie, w tym domu, ponieważ no nie ma miejsca. Tutaj będę nową to układ. Nowy podkład będę kładł. To stary zdejmę, ten co tutaj mamy pod nogami. No i będziemy dalej działać. Dobra, w miarę możliwości część podłogi mam przygotowanej, czyli wyczyszczonej, wysprzątanej, odkurzonej i w ogóle tak, żeby nie było żadnego syfu na tej posadzce, bo to jest bardzo ważne. No i co? Będę rozkładał maty, no. Cóż innego. Cóż innego nam zostało.
Jak to w starym budownictwie, słuchajcie, podłoga na 100% nie jest <laughs> wylana no idealnie w poziomie, więc pewnie będę musiał coś kombinować i podkładać. No, ale nic, zobaczymy. Będziemy teraz rozkładać tą matę. Rozkładanie maty szybko idzie. Ja strasznie, słuchajcie, żałuję, że nie mogę sobie pozwolić na to, żeby po całości rozłożyć matę, a muszę się pierdzielić kawałek po kawałku, kawałek po kawałku. I tak do zajebania. Wiecie, żeby my te maty mi nie hulały cholera w cholera wie jak, żeby mi tak właśnie nie fruwały. Ja sobie posklejam taśmą na łączeniach. Przynajmniej będę miał jedno jednolite podłoże. O, ciekawe. Ostro, ostro gruby tam pouczał tych policjantów, ale <laughs> jak on wyczyści ten samochód, to ja nie wiem, słuchajcie. Naprawdę i nie wiem, co to za farba, ciekaw jestem. I ktoś tu do mnie dzwonił i mówi do mnie: idź Meksyk i rób filmy. Rzucaj, będziesz miał światowe filmy. Rzucę robotę, rzucę wszystko, nic nie będę jadł, tylko będę chodził i nagrywał filmy. Słuchajcie, czasami się nie da, po prostu się nie da. Pamiętajcie, że ja też mam robotę. Nie siedzę jak paparazzi pod grubego bramą i nie czekam, słuchajcie, aż coś się wydarzy, bo naprawdę, może bym już przestał jeść w ogóle, nie? Tylko filmy nagrywał, także ja dzisiaj zajmuję się układaniem paneli i ja mam dzisiaj zamiar to zrobić w jeden dzień. Także trzymajcie kciuki. Słuchajcie, czas na docinkę pierwszą. Ja będę docinał kątówką. Oczywiście mogłem kupić tarczę do drewna, ale słuchajcie, tarcza drewna kosztuje około 5 dych, no patrzyłem w Leroyu przynajmniej. Więc nakładzenie jednych paneli, bo przecież nie zajmuję się tym zawodowo, nie będę wydawał 50 zł na jedną tarczę, której użyję. No niech przypuśćmy z 8-10 razy tyle będzie może cięć i potem wrzucę ją w kąt, bo tak naprawdę do niczego więcej nie będzie mi potrzebna. Także posłużę się <laughs> tarczą do metali. Będzie dymiło, dlatego tnę na podwórku.
Tak jak mówiłem, <laughs> będzie dymiło, ale się udało. Cięcie wyszło. Muszę tak nagrywać, <clears throat> żebyście nie myśleli, że powiedzieć, że ja nie kładę. Że ktoś inny za mnie położył. Niestety. Prawda jest taka, że to kładę ja. No i tak, będziemy lecieć po kolei. O, jeśli nie było. Uff, jak widzicie, kolejny zrzut z pokoju. Już część jest położona. Gdzieś tak jestem prawie w połowie. Znowu musiałem przestawiać, słuchajcie, meble. Jest to naprawdę niewdzięczne zajęcie, to przestawianie mebli. Ale nic nie mogę na to poradzić. I będziemy jechać dalej. Wbrew pozorom powiem wam jedno. Wcale to nie jest takie proste. Zależy też, na jakie się panele trafi. No. Chyba że teraz wszystkie panele mają takie same zamki, bo akurat te, co ja trafiłem, to wcale takie łatwe zapinanie nie jest. <laughs> No. Wolałbym zapiąć kogoś innego, nie? Na przykład, ale bez okularów robić. Czyli chyba, że wiecie, że mi fajniej robić bez okularów niż w okularach? Nie wiem czemu. No i co? Będziemy jechać dalej, słuchajcie. No toż kurde, cóż ja mam powiedzieć? Muszę iść po panel, bo nie cały mi niepotrzebny, tylko kawałek. Także trzymajcie się, pokażę wam, jak dalsze prace będą przebiegać. Naprawdę ja to sam kładę. Bez nikogo. No i dobra, po robocie, słuchajcie. <laughs> Kochani moi widzowie, panele skończyłem, ułożyłem. Jak widzicie, są trochę jaśniejsze od poprzednich. Udało mi się zrobić, no, następną rzeczą, jaką bym się chciał zająć, no to będą, <laughs> witamy w klubie, to będą, słuchajcie, chyba ściany, no.